Siemaneczko, witam was serdecznie na następnym odcinku z Farminga. Wypożyczyłem sobie kombajn, bo sobie tutaj wszystko obliczyłem. No 8,5 metra header, no tamten ma 5. Na przykład ten czy ten weźmiemy, to ma 6 metrów, to ma 5. Cenowo bym połączył te dwa kombajny, to jest cena tego kombajna, a ma już jest większy, ma więcej pojemności, ten też ma dużą pojemność, ten Deutz-Fahr, ale jest po prostu szybszy. Nim koszę, ale teraz idziemy wysypać tutaj ogólnie zboże. Odpalam 60, ten 80. Chciałem powiedzieć 60, tak już przejęzyczyłem się po prostu. I ogólnie kupiłem jeszcze owijarkę na promocji, trafiłem sobie. Bo jest kilka promocji jeszcze tutaj, ale to już nie dla mnie. O, ładnie trawa rośnie. Dobra, i tutaj sobie wezmę zgrabiarkę większą. Wypożyczę sobie i będę chciał wszystko pozbierać jak najmniejsze w kubki, żeby jak najmniej prasowania. Muszę tak objechać. No i zniszczyć jak najwięcej pola. To jest. Dobra. Wysypuje się. No i dobra. Poczekam ogólnie. Niech trochę odjedzie, ja obrócę i pojadę sobie tamtym szlakiem. I pojadę chyba na tamte pole już pole kosić zaraz. Tylko czekam, gdy tutaj wysypię zbiornik. Nie wiem, to jest 5 ton tylko. 5 ton chyba 100. W sensie 5100 litrów mi się wydaje. No. Praktycznie pełna przyczepa. Bo więc jak najwięcej zniszczyć pola. A szkoda. Dobra, wracam tutaj do mojego kombajnu. Dobra, sobie pojedziemy tędy. Zostawię sobie tutaj na bizona miejsce, dobra. Cyk. Niech sobie obróci. A ja to resztę już zabiorę sam. Tylko poczekam, bo włączyłem specjalnie, żeby słowo nie robić. I potem tak będzie trochę tak. Dobra. O, zabrał to wszystko fajnie, cacy. Dobra.
Dostaję takie coś wtedy, o. Tu. I tutaj będę musiał tu pozbierać. Dobra. Włączę sobie już tutaj słomę. Jak mi tu robi słomę. I coś takiego by było na równo, mi się tak wydaje. Po prostu skrócę tutaj pole, bo są równe, bo tutaj na mapie powinno teraz iść, że tak prosto robię, jeszcze, że muszę sobie ją powiększyć nie, nie tak. No, tak wychodzi na to, że tak jest prosto. Mniej więcej, no mniej więcej prosto. Że nie było takich, że wynajmuję kombajn, w sensie pracownika, żeby mi takie, że trzeba będzie poprawiać po nim. No to już to sam wolę tutaj ogólnie poprawić. Tak myślę, żeby tak teraz rozmyślam, czyli o, po prostu te pole połączyć, tak o. W sensie tak tutaj nierówno co jest, tu posiać i tu trawa byłaby. Ale nie wiem, muszę pomyśleć sobie. Muszę sobie pomyśleć, co tutaj będę robił. A zobaczymy jeszcze. Żeby tu sąsiada nie wysypać słomy. Żeby tutaj u mnie było jak najwięcej. Dobra. A bizon sobie kosi na spokojnie, więc nie będę musiał przeszkadzać. Co jest najlepsze będzie to, że ja tu wysypię <laughs> mam pełne przyczepy zaraz, jak tam podjadę tym kombajnem. Tu mam 50%, no to jeszcze coś trochę. Jeszcze trochę pół, jeszcze trochę się nazbiera. Dobra, tu bliziutko podjadę. Żeby było jak najdalej słoma na polu niż na tej trawie. Bo zaraz ten. Ja będę chyba myślę chyba sobie, że pracownika po prostu sobie do tego A, zapomniałem, że pole mam włączone, że niszczę sobie, dobra. Dobra, nic się nie stało, <laughs> dobra. I tak o sobie pojadę, bliziutko, bliziutko. No jest taki trójkąt. Jak widać to nawet. Że jest włączony, więc... Albo tak bizona puszczę, zobaczymy. Myślę, że bez różnicy, jak to bizona po prostu... Czy w tym kierunku, czy w tym kierunku włączę i to dla mnie ogólnie bez różnicy żadnej jest. Tak myślę sobie.
Tu. Szczerze myślę, czemu nie pomóc tego pola skosić. Na dwa kombajny będzie szybciej, mi się wydaje. Mi się tak wydaje, że na dwa kombajny będzie szybciej, więc mu pomogę. O czemu ja tak rozpędziłem się za szybko i tak wyszło. Tu zatrudnię na chwilę pracownika sobie. Szukam drugiego ciągnika. Wyjdę. Tego potrzebuję. 60 potrzebuję, muszę podłączyć tą przyczepę. Żeby było tutaj awaryjnie. Muszę sobie tutaj jeszcze nazbierać. Ogólnie trochę zboża sobie wcześniej przydałem. No i sobie wziąłem tutaj na pożyczkę w grze. No 20 tysięcy. Bo chcę sobie tutaj podłączyć te dwie przyczepy w jedno. O, dobra. Chwila prawdy. Czemu nie muszę odpalić? Dobra, i próbujemy jeszcze raz cofnąć. Nie za mocno. Łamiemy się tą drugą stroną. Podłączenie. Dobra, cyk. Dobra, otworzę. No to już mam 20 tysięcy, mogę załadować sobie tutaj na te pole, więc w sensie nie na te pole, <laughs> źle powiedziałem, po prostu na te przyczepy. Bo to jest 8 ton i chyba 8,6, to liczmy trochę mogę załadować. Dobra, wracam do tu, dobra. Wracam do swojego kombajna. Dobra. Ja to wysypię po prostu. Albo nie, przejdę dwa razy jeszcze sobie tutaj. O, dobra, ten sobie pojadę. To chcę dać pełny tutaj, żeby był pełny zbiornik.
Bo tutaj ile to brakuje nam 4%, no to tak dużo już nie jest. Więc sobie tutaj poprawimy. Się skrócę mu trochę roboty będziemy mieli. Już zaraz mu podjadę tam ciągnikiem, żeby się to zbiornik wysypało. Dobra, to podjedziemy sobie tędy, tędy, tędy. Bo tutaj wiem, że będzie problem taki, że... Dobra. Prrr, nie chcę jechać. Musiałem zrobić prrr, żeby to zatrzymał się kombajn, ale widzę, że się rozpędziłem tym kombajnem, czy tak sobie ustawię go, żeby tutaj na jedną przyczepę wszystko naraz sypało. Dobra. Ale tego. W sensie jest uruchomiony, więc te dwie przyczepy już będą pełne, więc jeszcze będę musiał podjechać tam drugim zestawem. Bo na tą pierwszą przyczepę to chyba jeszcze tak z 1,5 tony wejdzie. Więc to będzie tak szybko. O, bizon się cofa. Bizon jedzie do tyłu. O, problem jest. Muszę iść pod górę. <laughs> To po prostu tu podjadę do przodu. Bizon mi się tutaj z górki jedzie. A ten kombajn jedzie też do przodu, czy nie? Stoi w miejscu. Ciągnik stoi w miejscu, bizon jedzie do tyłu. O, problem będzie. To jest za dużo nasypane na polu. Na słomie się ślizga. O, będzie, jest problem, jest problem. Nie wiedziałem, że jest taki, dobra, tutaj na bok. Blokada. Dobra, nie wyjadę. To już turbo, chyba napęd brakuje na pewno. A może jest szansa, że ruszę.
O, ślady. A jak tak ustawię sobie tak ciągnik, troszeczkę uszukam, to zobaczcie, czy on w ogóle ruszy, czy ma w ogóle moc, żeby podjechać. Ma, tylko po prostu problem jest... A faktycznie jest taki problem, że ruszenie tym ciągnikiem jest po prostu za słaby. Widać, że się zakopuje. Czyli drugi raz ustawię sobie ciągnik trochę z górki, w sensie z górki, a nie pod górkę, bo będzie problem taki jak teraz. Więc widzę, że nawet nie mogę przyspieszyć, bo coś wada ciągnikiem jest, mi się wydaje, bo dobra, wysypiemy sobie zboże, podjadę po prostu tym drugim ciągnikiem i też sobie podjadę później pod górkę, przetestuję ten drugi ciągnik 115 koni co ma, a tamten ma 90 chyba 5 czy 96. Chcę też przetestować, zobaczyć, czy na pewno jest taka, jak ciągnik wcześniejszy, są tak na dwie pełne przyczepy i przetestować, czy to, o co chodzi z tym wszystkim. Widzę, że jest taki malutki problem z tym, więc ustawię sobie tutaj kombajn, tylko bo pójdę jeszcze tam przyczepa przestawić i wracam do koszenia, będę kosił dalej. Dobra, ustawię sobie kombajn, niech tu pracownika na chwilę wypożyczę. Dobra, tu dwa razy i koniec ma. Dobra. Dobra, wysypuję się. A to ta pierwsza przyczepa na prawo, na tył też na prawo. No dobra. Dobra, dobra. To też wiem, dobra. I bym potrzebował, tak jak będę musiał sobie jeszcze, myślę sobie, czy kupić sobie jeszcze jedną taką przyczepę T47 albo T42. Ale to zobaczę w ogóle. Bo czy po prostu większą sobie kupię, ale nie chcę tak szybko większej, wolę trochę mniejsze, bo sobie potem mogę rozplanować, w sensie tą zieloną, co mam. Tamtą to jest 8 ton zboża, ale ja tam worki włożę, czy tam słomę i tak dalej. I tą chciałem przyczepę, to jest taka awaryjna i będę chciał kupić jeszcze sobie jedną przyczepę, ale myślę, jak ósemkę 8,6 ton kupię, to jest ta przyczepa. To jest T40 się dobrze mówię, to jest 8,6. Jedną mam przyczepę, drugą No to mam tu 15 ton, 21, no 23 tony, 23, no to 31 ton razem. Ale ja myślę sobie, czy tutaj ustawię sobie na przyczepie. No bo to, ale tej bym nie chciał, bo myślę sobie nad tym na 18 już. Lub sobie taką już porządną kupić za 32. Ale to już trochę taka większa i tu wiadomo, bym potrzebował mocniejszy ciągnik wtedy. Tak myślę, żeby sobie kupić, to razu taką bym sobie kupił. Bo to jest rozszerzone 22,5 tony na raz. No to jest taka przyczepa, no to jak jest taka, to to jest 2XL. Tak myślę teraz, to nie ta, to nie ta. Czy to jest 24073? To jest ta, tylko po prostu ta jest mniejsza niż ta. Dobra, to ja wolałbym wtedy tą mniejszą kupić, bo wtedy jako tamtą przyczepę, tą zieloną, to dałbym sobie jako już... Co jest z tym ciągnikiem? Że nie mogę się tak rozpędzić, tylko maksymalnie 15 na godzinę. Jakby tylko te biegi miał. O, dobra, teraz działa. Dobra. Do bizona chcę wejść. I ten kawałek skoszę i wysypię po prostu sobie tutaj. I wysypię sobie po prostu tutaj zbiornik. Teraz na zero. A tutaj sobie jeszcze wypożyczę zgrabiarkę. Tak, tą większą zgrabiarkę wypożyczę, taką większą, wielką, wielką, wielką. I tą wysypię to tylko. Chcę zobaczyć, o co chodzi, czy tak mi się ten... Dobra. O, tak patrzcie, czemu ten ciągnik, ten kombajn jedzie do przodu. I teraz stoi w miejscu. Nie wiem, czemu tak... Dobra, idziemy. Tutaj niech sobie bizon kosi. Coś na pola niech sobie kosi, tu bizon jadę na te pole obok.
Dobra, ustawię sobie i niech sobie tutaj kosi. Pracownika wynajmę i wracam sobie do mojego New Hollanda. Dobra, i wracamy sobie do niego. I jadę sobie tutaj dalej kosić. No tak myślę, żeby tu pozbierać, że na przykład te cztery ślady było jako jeden pas. Żeby było jak najwięcej snopków, żeby nie jeździć na przykład 30 okrążeń, tylko jedno okrążenie zrobić po prostu. I tyle, bo mogę to sobie nawet kosić, sprawdzać sobie ogólnie całe wyposażenie tego. To fajnie zrobili, mi się to bardzo to podoba. Tylko ja myślę sobie, miałem ogólnie sprawdzić na zgrabiarki, tak? Dobra, wyłączę na chwilę, bo trzeba tu sobie bizona tutaj New Hollandem w sensie obrócić. Dobra, dobra, koniec. Mam nadzieję, że tak obrócę, żeby skosiło to wszystko tak ładnie. Tylko żeby na... O. No jest super. Dobra, i teraz idziemy dalej kosić. O, zapomniałem, że tu trójkę muszę mieć uruchomioną. W sensie tutaj ten bieg. Dobra, z zgrabiarką. Ogólnie mam kupioną sobie taką. To jest 4,7, bym tak myślał. Co jest? Tak myślę, że co mu się stało, że on ślady mi narobił. Aha. Pełny zbiornik po prostu. Dobra. Wycofam, wycofam. Po prostu nie zwróciłem uwagi, mój błąd. Trochę pola zniszczyłem, ale to nic. Dobra. Które, a tym sobie podjadę, zobaczymy. Ten normalnie mi podjechał. Jedynką. Jest lekkie obciążenie. Dam dwie pełne przyczepy i jednym kołem dam na słomę, to zobaczyć, czy na pewno będzie taki sam problem, co był z tamtym. Ogólnie. Zobaczymy, o co chodzi z tym wszystkim. Ta sama, to też ta sama góra jest do sprawdzenia. W ogóle napełnię dwie przyczepy do pełna. Bo chcę tu przetestować. Dobra, jedna jest pełna. I druga, dobra. W tym czasie to wysypuję się, to od razu zobaczę na zgrabiarki, bo mam tą. Nie, przepraszam bardzo, tą. Nie tą. O tą. To jest 9 metrów, 90 koni, to 115. Bo mam, a ty mam jeszcze ciągnik na 105, o, na 15 metrów. Na 15 metrów? Klas.
O, chyba myślę, że chyba sobie tego wypożyczę. A ile wypożyczenie kosztuje tego? 4,5. To wolę sobie... To jest troszeczkę tańsze, troszeczkę mniejsze, ale może być to trochę tańsze. Tak. No, szczerze, dla mnie bez różnicy już. Bo mój kombajn, w sensie mój ciągnik ma 130, 142 konie, ten tamty, więc na spokojnie by dał radę. Nie żadnego ale. Więc chcę zobaczyć jeszcze, jak tamty bizon. Zaraz zobaczymy. Tu. Tak myślę, że to będą dwie pełne teraz, te cztery pełne przyczepy. No i pełne dwa kombajny. Mi się tak wydaje, że będzie. Zaraz zobaczę, jak to bizon. A, jeszcze ma. Miejsce, dobra. Dobra, to dobra, jest super. Dobra, ja się tutaj powoli z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku z dalszej łączenia żniw koszenia. Ja idę na małą przerwę. Gaszę kombajn, niech sobie odpocznie. I widzimy się w następnym odcinku z Farminga. Zostawcie suba, ja się wami żegnam, cześć.